Potrzebne.
Prostu jakoś to idzie, nie?
Tak.
Żeby, wiesz, ona pierwszy raz jest w szrankach, ona nie szła jeszcze ujeżdżenia, wiesz?
Im jest potrzebne. No.
Ja tak myślę, nie?
Ja już nie myślę.
Słuchaj, Amait
Patrzę na te siwe dziecko moje i...
powinna być w innej kategorii oceniania. Ona powinna być oceniana za upadki, za, wiesz, dęby, za wybicia.
Nie, co wy chcecie? Dobrze idzie.
My by mieli odszkodowanie od państwa.
Bardzo równo trzyma tego konia.
Nie no, ona dobrze.
Bardzo dobrze idzie.
Tu o konia chodzi, nie?
Tak. I galop uciągnęła. I super. Trochę, tak, odpalili wrotki.
Siwulec, nie rozpędzaj się. Uciekł spod dupy, wiesz? Ale to jest nerwus. Ty, ona ma 13 lat, ona się już nie uspokoi. To jest taki typ. To już tak będzie i będziemy tak z nią, wiesz.
Dobrze, idzie super.
Ale to jest jedyny przejazd, gdzie wszyscy stawiają miejsce i patrzą, nie?
Ona powinna dostać nagrodę... <laughs> Ona powinna dostać nagrodę Nobla, że ona z tego konia nie rezygnuje, wiesz? A ona w życiu tego nie zrobi.
No, dlatego może Helbikowa będzie na tyle sympatyczna, że ją tam gdzieś upchnie, wiesz, wyżej, a nie niżej.
Jakbyś miała taki obity mózg, to też byś nie rezygnowała.
Może, może, może.
Bo to by było dobre zagranie dyplomatyczne. Bo to nie są kurwa zawody o złote gacie.
To jest, kurde... <laughs> No, dokładnie, ładnie ujęte. Siws to jest siws.
Myśmy już i tak na rozprężalni te wyniki dopasowały do ogólnego dobra, żeby wszystko było załatwione. Ale dobrze, super idzie.
I teraz faktycznie jakoś, nie? Spokojna i...
Jeszcze za 3 minuty miała trzeci przejazd i trzeci przejazd by był super.
To zrobimy i tak jeszcze z 8 i pojadą, że hej. Przestała przodem szarpać. Jezus, w końcu. I to jest właśnie siws.
Kaśka nawet źle nie siedzi.
To jest właśnie siws.
Bardzo dobrze, jadą.
A ty wiesz, że ona mnie do dzisiaj na grzbiet nie wpuszcza normalnie. Dwóch musi mi pomagać. Ona mnie nie wpuści. Ona albo się kładzie, albo dębuje.
O.
Ale jak już wsiąda, to już okej, to już pod tytułem, no dobra, siedź, jak już wlazłaś, nie?
No, no.
2,5 roku na nie jeżdża, ty.
Oj, może, no wiesz co, ma dziewczyna charakter i tyle.
Czujesz? No mo. Co mo nie mieć, jak może mieć?
O, ale Kaśka zadowolona, już widać ten banan, już.
Ja. Ona się zastanawiała, jak zrobić wyjazd na luźnej wodzy.
Super, rewelacja.
Dziękujemy pani Katarzynie Wieszołek za podjęcie próby ułożenia swojego konia. Zapraszamy Agatę Cieciurę na koniu Cela ze stajni Omega.
Ta próba już się nigdy nie powiedzie. Tak do końca.
Teraz zobaczyć, jak wcześniej jest.